Co myślę kontra co naprawdę mówię. Jeżeli powiesz mi, że w swoim życiu ani razu nie powiedziałeś szczerze tego, co naprawdę myślałeś, bo nie chciałeś sprawić komuś przykrości, chciałeś być miły albo się wstydziłeś, nie uwierzę ci. Każdy z nas ma mechanizm samoobronny, w których zostawia swoje myśli w głowie, a na głos mówi Jest to związane może z tym, że stresujemy się czegoś powiedzieć, boimy się, że sprawimy komuś przykrość, boimy się, że będziemy dla kogoś niemili, albo po prostu wstydzimy się tego, że jesteśmy biedni i nie mamy pieniędzy, jak ja.
trochę co innego.
Dlatego dzisiaj przelecimy sobie przez 4 sytuacje, w których nasz mózg każe nam mówić trochę co innego niż naprawdę myśli nam się w głowie. No dobra, całkiem co innego. Czy zdarzyło Ci się kiedyś pójść ze znajomymi na jedzenie, do maka, do restauracji, cokolwiek i wziąć mniej jedzenia lub wziąć to mniej smaczne danie tylko dlatego, że było tańsze od innych, a Ty nie miałeś pieniędzy? Jeżeli tak, to powinieneś spotkać się z sytuacją, o której Ci zaraz opowiem. Mi się osobiście zdarza to bardzo często. W głębi serca płaczę, że nie mogłam pozwolić sobie na droższe jedzenie, na więcej jedzenia. Ale oczywiście na głos znajomym mówię co innego. No słuchaj, ziomek, nie jestem głodna, odżywiam się mało, próbuję schudnąć, nie mam ochoty na to jedzenie, albo po prostu ta zupa za 5 złotych z wodą i kartoflami jest smaczniejsza niż kalmary. Dzień dobry. Dla mnie będzie homar posypany kawiorem i na dodatek jeszcze makaron tagliatelle. Dla mnie będzie sałatka z sałatą. Dziękuję. Nie bierzesz nic więcej? Nie. To jest moje ulubione danie. To jest niebo w gębie, po prostu już kiedyś to jadłam. Eksplozja smaku. Może jakbym nie była pasożytem na garnuszku u starych i miała własny hajs z pracy, której nie mam, bo jestem na nią zaleniwa, to bym sobie zamówiła coś, co ma więcej niż 10 kalorii. No ale trudno. Dziękuję. Pyszności. To powinno dostać gwiazdę Michelin. Takie to dobre. Język płacze. <laughs> Takie pyszne. Szczerym można być do bólu, poza jednym, jedynym wyjątkiem: babcia. Czy jest na świecie osoba, która kiedykolwiek zraniła babcię? Swoją babcię? Nie sądzę. Babci nie można ranić. I choćbyśmy mieli powiedzieć najgorsze kłamstwo, które kategorycznie nie ma związku z rzeczywistością, dla babci warto. Babciu, tak, jestem dobrą wnuczką, mam same piątki i szóstki, chodzę do kościoła co niedzielę, spowiadam się co drugi dzień, czytam Biblię co wieczór, chodzę na różaniec, jestem dziewicą, nie piję i nie palę. A niedługo biorę ślub z chłopakiem, którego nie mam. Przepraszam cię, babciu.
A modlisz się codziennie? Tak, babciu, oczywiście. Że nie. A kiedy się spowiadałaś ostatnio? Wczoraj. Nigdy. A różaniec odmawiasz? Oczywiście, jasne, babciu. Od tego zaczynam każdy dzień. Ja nawet nie wiem, co to jest. Mam pasek z kulkami, ale jest do czegoś innego. A moja wnusia. Dzień dobry. Dzień dobry, młoda damo. Byłby lepszy, jakbym nie musiała codziennie rano oglądać twojej wiedźmowatej mordy, z której jedzie fajami. I ten starczy zapach naftaliny. Bełt normalnie. Sytuacja, kiedy ktoś z rodziny pyta się ciebie, jak idzie ci w szkole. Nieważne, czy zaliczyłeś semestr, czy nie, czy zdałeś do następnej klasy, czy zdałeś maturę, czy dostałeś się na studia. Rodzinie zawsze powiesz, że w szkole idzie ci zajebiście. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Dobre pytanie. W każdym bądź razie rodzinie staramy pokazać się z jak najlepszej strony. Chcemy pokazać, że w szkole idzie nam naprawdę dobrze. Jeżeli rodzina pyta się ciebie często, jak idzie ci w szkole, jak oceny w szkole, czy dostałeś się już na studia, to na pewno kojarzysz taką sytuację. A jak tam studia? Opowiadaj. Zaliczone wszystko? No pewnie, ciociu. Czyste 5-0. Tyle, że nie czyste, tylko czysta. I nie 5-0, tylko 0,7. To super. A temat pracy już wybrałaś? Tak, ale jeszcze szlifuję z promotorem ostateczny kształt pracy. Zresztą nie tylko to z nim szlifuję. <laughs> No, rozumiem. A praca jakaś po tych studiach będzie? No pewnie, ciociu. W kraju i za granicą. Przecież frytki mogę podawać na całym świecie. To się bardzo cieszę. Pamiętasz tę jedną wredną koleżankę z podstawówki, której nie lubiałeś, z którą nie lubiałeś nawet gadać? Wyobraź sobie, że po kilku latach spotykasz ją na mieście z chłopakiem. Najgorsza sytuacja, jaka mogła się przydarzyć w tym dniu. Ale jeżeli już ją spotykasz, to przydałoby się jakoś pokazać się z dobrej strony, zagadać, uśmiechnąć się, oczywiście nie szczerze. I to jest sytuacja, w której absolutnie nie jesteśmy z tą koleżanką szczerzy. Opowiadamy, jak to u nas jest zajebiście, że kupujemy już piąty jacht, że byliśmy kilka dni temu na Teneryfie i podpisaliśmy kontrakt z Teamem X. Absolutnie nie jesteśmy szczerzy. Ale jeżeli już ją spotykamy, to przydałoby się skłamać troszkę, ale pokazać się z dobrej strony. Błagam, nie rozpoznaj mnie, nie rozpoznaj mnie, nie zagaduj, błagam, tylko nie. Sandra? Kasia! Hej, kochana! Kopę lat! Właśnie ostatnio o tobie myślałam, co tam u ciebie? A bardzo dobrze, po studiach od razu do pracy w agencji modelingowej, ale prawo skończyłam, wiesz, uparłam się, żeby mieć ten papier. No i tam poznałam Alvaro, jest z Hiszpanii, nauczyłam się dla niego hiszpańskiego, czaisz? No i kupiliśmy sobie tutaj mieszkanie. A co u ciebie? Myśl, Sandra, myśl. Jak powiedzieć, że powtarzam trzeci raz ten sam rok, jedyny papier, jaki mam w domu, to toaletowy, no i że z zasad hiszpańskiego uczę się od nitro.
Wiesz, bardzo dobrze. Robię podyplomowe, także jeszcze na studiach. <laughs> A gdzie mieszkasz?
Tam, gdzie od 20 lat, mordo, w tej samej klitce pod tym samym mostem.
Kupiłam lofcik na obrzeżach miasta, taki w stylu boho.
To akurat taka półprawda, bo zrobiłam taki mojemu simowi, więc tak jakby sobie.
Słuchaj, no to ekstra. To weź tam napisz do mnie czy coś, zgadamy się na jakieś winko, trzeba nadrobić te kilka straconych lat. Pewnie. <laughs> Lecimy.
Skoczyć to ja mogę, ale z mostu po tej rozmowie.
Im dłużej o tym wszystkim myślę, tym bardziej zazdroszczę i doceniam osoby, które potrafią być szczere do bólu w każdej sytuacji. Jeżeli taki jesteś, zaprzyjaźnijmy się. Napisz do mnie na Instagramie, proszę.